W moim ogrodzie w Piecniku już normalnie forsycja kwitnie. Tak to wszystko wcześnie idzie. I tutaj krzaki mam takie, zobaczcie. O, widzicie, co to wychodzi? Haha. No. I tak na polu jak wsiałem na jesień, to zobaczcie, ile mam w piecniku na polu, ile mam kwiatów. <laughs> Po prostu rosną w trawie, nie? Zobaczcie. Wszystko normalnie na polu mi rośnie. Trochę nawozu od rolnika dałem do trawy i elegancko mi wszystko rośnie. Także zapraszam do Piecnika na moje rancho. Piecnik dwadzieścia pięć. Kod siedemdziesiąt osiem sześćset pięćdziesiąt. Zobaczycie, ile mam kwiatów. No, od rana byłem też podkarmiać ryby i szykuję się niedługo na szczupaka. Tutaj przy brzegu mam takie miejsca normalnie na okonie, bo tutaj jest źródło, wychodzi z Bytynia, znaczy do Bytynia ze wzgórz, że one tak podchodzą pod tą właśnie wodę, nie? Biorą normalnie, nawet na kukurydzę łapałem okonie. To co? Przyjedziecie do mnie do Piecnika. Zapraszam wszystkie komitety i wszystkich ludzi z Marcinkowic przede wszystkim, bo tam są ludzie, którzy mi zbierają podpisy. Po prostu rewelacja. Będę wszystkie panie obdarzać pięknymi kwiatami prosto z pola. Ode mnie w Piecniku. Bo tam jest komitet wyborczy bezpartyjni. I tutaj widzicie, już pokrzywa wychodzi. Ja będę niedługo robić herbatę z pokrzywy. Jest bardzo, bardzo zdrowa. Także zapraszam. O, tu już niektóre przekwitają nawet. No, zobaczcie. Pięknie, nawet taka mała muszka. Takie małe muszki nawet mam w bursztynach zatopione. czterdzieści milionów lat.